Dzień dobry, dzień dobry. Coś dawno nie było na tym kanale vloga. Postanowiłam więc to nadrobić. Ostatni raz chyba vlog był na urodziny Tedzina, prawda? A tak się składa, że dzisiaj są moje urodziny i chciałabym, żebyście spędzili ze mną dzień. Ale mamy dzisiaj paskudną pogodę, jak zawsze. W moje urodziny zawsze pada. Zaraz zabieram Was na takie mini zakupy. Chcę sobie po prostu zrobić dzień dla siebie, przynajmniej pół dnia dla siebie, ale najpierw chciałam Wam pokazać, jak pracuję nad zdjęciami do mojego e-booka, ponieważ wszystkie zdjęcia robię sama. I wygląda to tak, że mam po prostu w kuchni zrobione takie tło i na tym tle po prostu cykam fotki. Dzisiaj cykałam fotki kaktugi, czyli kimchi z rzodkwi. Tutaj mam rzodkiew. I tak wyglądają kaktugi, moje kaktugi, czyli takie widzicie, niezbyt równe, ale to o to chodzi, żebyście widzieli, jak to wygląda naprawdę, a nie jakieś piękne zdjęcia w ogóle, wiecie, robione w studiu zdjęciowym czy coś, tylko po prostu przeze mnie i tyle na takim tutaj tle, żebyście wiedzieli po prostu, jak to zrobić i jak to ma wyglądać mniej więcej. No. Kurczę, może być kiepsko, bo założyłam dzisiaj pierwszy raz nowe trampki. Coś czuję, że mnie zaczną obcierać. No nic. Idziemy, zabieram was w okolice Bucheoniok, czyli stacji Bucheon. O, chyba minęłam innego youtubera. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Tutaj w Bucheon przynajmniej. Dotarłam do Bucheoniok, do stacji Bucheon. A dlaczego tutaj w ogóle jestem? Ponieważ chciałam sobie sprawić prezent w postaci książki. A tutaj przy stacji Bucheon jest Aladyn, czyli księgarnia z książkami używanymi. Jak to się nazywa? Antykwariat? W ogóle w Bucheon odbywa się festiwal filmowy teraz. Pełno widzę reklam. 25. festiwal filmowy Fantastic. Takie jest logo. I tutaj jest wejście do Aladyna, jest w piwnicy i tutaj mamy 1168 i to jest tyle, ile książek dzisiaj przyszło do tej księgarni. Także 1168 nowych książek. Zobaczmy, co tam jest.
Kupiłam dwie książki. Poplamiłam Alberta Camus żelem antybakteryjnym. Takie ładne torebki z Albertem Camus. O, z drugiej strony, patrzcie. Cała już paruje, ale super. I teraz co? Chciałam się przejść do jeszcze jednej księgarni. Tym razem zwykłej księgarni. Bo tu nie było tej książki, którą chciałam. Jakiś duży piesek idzie. Kupiłam książki. Wszystko, co chciałam, a nawet więcej w sumie. I pokażę wam, jak dojdę do kawiarni, bo teraz mam zamiar sobie przejść do kawiarni. No, gdyby nie GPS, to bym chyba tu nie trafiła. Na trzecim piętrze jesteśmy. Znaczy ja jeszcze nie jestem, ale będę. Okej, ta kawa tutaj to jest ze świniaczkiem. W sensie lód w kształcie świniaczka. Jest to najurokliwsza rzecz, jaką widziałam od dawna.
O nie, biedna świnka.
To jest dokładnie to, co mam na myśli, jak mówię, że lubię koreańskie kawiarnie, bo są zawsze jakieś takie unikatowe. Tę znalazłam oczywiście w koreańskim internecie, polecaną. Jak widzicie, wystrój wnętrza jest bardzo ciekawy. Stoły są jakieś takie kafelki jakby z sauny mi się kojarzą. Jakieś chmurki z waty, bardzo fajnie to wygląda. Ale chciałam wam pokazać, co kupiłam. A mianowicie kupiłam książki. A mi to zapakowali. Kupiłam dosyć popularną książkę, chcę zobaczyć, o czym to jest po koreańsku. I to jest magazyn z przepisami, jak zrobić, o proszę, kałamarnicę z sosem. O, kalbidzim.
Ale jakiś taki widzę na wypasie. W antykwariacie kupiłam dwie książki. Ta wydała mi się bardzo ciekawa. To jest książka o ostatniej księżniczce Korei. Dosyć tragiczna historia i chciałam się troszeczkę wgłębić bardziej, bo może to będzie fajny odcinek na kanał. Jakaś na przykład, nie wiem, ciemna strona Korei nawet, bo to jest naprawdę, naprawdę ciekawa historia i smutna w sumie, że może ta powieść troszeczkę rozjaśni na temat jej życia. Kupiłam jeszcze taką książkę. I teraz spróbujcie zgadnąć, jaki to jest gatunek. To jest gatunek romans. To jest, nie wiem, czy komedia romantyczna, czy po prostu książka romans. Zgadnijcie o kim. Po okładce raczej się nie idzie domyślić. Szybko piszcie w komentarzach, o czym może być ta książka. Raz, dwa, trzy. Skończyliście pisać? To ja teraz wam powiem, że to jest książka o strażakach. Przeczytałam opis z tyłu i powiedziałam, dobra jest, ja muszę to mieć. Co ma ta okładka do strażaków? Muszę się dowiedzieć. Co ma do tego ta wiewiórka? Zobaczymy dalej. Tak stwierdziłam, że trochę książek sobie poczytam i urodzinowo sobie kupię. Ale tu ładnie. Już się zbierałam do wyjścia z tej kawiarni, po czym poszłam do łazienki i odkryłam taki pokój do robienia zdjęć, bo tutaj jest ustawione fajnie, że właśnie jest krzesło. Przed tobą jest lustro, że można sobie robić właśnie selficzki w lustrze i są takie... Wiecie, co to jest? Krepa. Bawiliście się kiedyś w przedszkolu krepą? Robiło się jakieś takie obrazki z krepy, czy jakieś takie, nie wiem, wycinanki. Coś się robiło z krepy, pamiętam. Ja nigdy nie umiałam. A tutaj właśnie do takiej siatki na suficie przyczepili krepę i to bardzo fajnie wygląda na zdjęciach. O, tu się siada i robi się zdjęcia. Moim zdaniem superancko to wygląda. Trochę ciemno, ale ładnie tu. Kupić sobie torta? W sumie nie lubię tortów, ale fajnie byłoby mieć coś na świeczki. <laughs> Patrzcie na te. Urocze. Wróciłam do domu, wykąpałam się. Widać moją zmianę tutaj na adziumowy strój. Nie da się wyżyć, słuchajcie. Musiałam się przebrać w jakąś taką lżejszą sukienkę niż jeansową, bo jest tragedia. I jeżeli macie możliwość, jak już będzie możliwość przyjazdu do Korei na wakacje na przykład, w odwiedziny, wycieczkowo, to nie planujcie, jeżeli oczywiście możecie, nie planujcie na lato. Ja już to powtarzałam chyba z 10 razy na tym kanale, ale naprawdę nie ma sensu, bo się tylko wymęczycie. No chyba że lubicie taką pogodę. Ja bym to porównała do takiego, jeżeli kiedykolwiek byliście w ogrodzie botanicznym, tam gdzie są rośliny egzotyczne, tam jest zawsze tak wilgotno i gorąco, prawda? To tak mamy w Korei mniej więcej, w lipcu i sierpniu, <laughs> więc nie polecam, <laughs> naprawdę nie polecam. Było tak przyjemnie w tej kawiarni, jak siedziałam, A teraz robię sobie krótkie self-care, czyli taki czas dla mnie, także znikam. Widzimy się później, jak będę szła na spacer z Sohi najwyżej. Taki chcę sobie dzisiaj zrobić luźniejszy dzień. Powinnam pracować na przykład nad e-bookiem, powinnam robić jakieś zdjęcia, powinnam gotować, nie wiem, powinnam tyle rzeczy robić, ale mam raz urlop, mam dwa urodziny. Czyli zaczynam nowy bullet journal. Mam taki ładny, różowy, patrzcie. Uuu, jaki różowiutki. I różowy długopis, i różowa szklanka z kawą. Jeżeli chcielibyście taki kubek, to on jest polskiej produkcji. I dostałam go właśnie z Polski. Możecie znaleźć link w opisie. To nie jest sponsorowane, ja po prostu uwielbiam ten kubek. <laughs> Czy ja już mówiłam, jak nie znoszę koreańskiego lata? Przebrałam się po raz pierwszy, drugi, trzeci dzisiaj, tak, bo z piżamy też liczę. To już trzeci, jeszcze raz się przebiorę. Także idziemy na spacer. Doszłyśmy z Sohi do parku. Nie wiem, czy ją widać. Może trochę widać. I chciałam Wam kogoś przedstawić. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to już wiecie, kto pojawi się za chwilkę. A jeżeli nie, to chciałam po prostu na YouTubie oficjalnie Wam pokazać, bo tylko zawsze na Instagramie, a tutaj jest bardzo ważna część, integralna część moich spacerów. Poznajcie PUCI PUCI krzaczki. Znajdźmy jaką puciuchnę. O proszę, jest puciuchna. Śliczna puciuchna. Historia PUCI PUCI krzaczków jest taka, że tak naprawdę one nazywają się mietelnik Żakula albo cyprysik po polsku. I po prostu jednego dnia w zeszłym roku zauważyłam, że są gdzieś posadzone w parku, bardzo mi się spodobały, nazwałam je PUCI PUCI krzaczkami i tak już zostało. I na Instagramie za każdym razem, jak jestem na spacerze i widzę gdzieś je, to potem je wrzucam. I bardzo Wam się to podoba, zawsze czekacie na update'y. I pomyślałam, że skoro już robię dzisiaj takiego vloga urodzinowego, no to przedstawię moich przyjaciół PUCI PUCI krzaczki, które rosną sobie w tym parku. Ale ważek tu jest, kurczę, słuchajcie. Nie wiem, czy to widać. Wow. Ale sztos. Wow. Jakie olbrzymie. Wow. No nieźle.
Zawsze trzeba mieć na spacerze. Proszę. Chciałam zauważyć, że niektórzy kupują specjalne butelki dla psów na spacery. A my co mamy? My mamy taką miseczkę metalową do picia wina ryżowego Makgeolli. I to robi za miskę Sofii na spacery. A tu też pewnie widoczek znany tym, którzy obserwują mnie na Instagramie, czyli rośnie sobie ryżyk. I tutaj czasami was też update'uję, jak sobie rośnie. Takie malutkie poletko zaraz przy parku, patrzcie. O, park, ryżyk, ryżyk, park. 가자. Sohi, 가자. Ach. <laughs> Oj, super. I co teraz? I co teraz? I co teraz? Cała się zawinęłaś. To chyba czas przebrać się po raz kolejny. Przebrana. <laughs> Co za magia. Tym razem sukienka kolejna. Taki zestaw bardzo koreański, czyli t-shirt i na to sukienka. I czekamy teraz na Tedzina, ponieważ Tedzin ma mi ugotować punkt główny dzisiejszego dnia, czyli zupę z wodorostów miyeokguk, którą, jak wiecie, jemy w urodziny. I on mi obiecał, że mi ugotuje, ale jest niestety w pracy, więc muszę poczekać i czekam wiernie, <laughs> aż przyjedzie. Tedzina jeszcze nie ma w domu, ale przyszedł pan z dostawą.
어, 아이고, 알았어, 알았어. 알았어.
오, 냄새 좋아.
그렇게 좋아.
어, 냄새 좋아.
그렇게 좋아.
이거. 저희?
응.
<laughs> 아이고, 아이고.
아, 아이고.
<laughs> 데이. Mówię dej. O, 감사.
좋네.
I tak wygląda miyeokguk, czyli zupa z wodorostów, którą je się w urodziny. 진해.
그렇지.
맛있어. 맛있어. 이렇게 먹어도 돼.
그치? 밥 말아 먹지.
아, 귀여워! I taki dostałam torcik. Huhu.
시작. 생일 축하합니다. 내가 불러야 되는 거지? <laughs> 생일 축하합니다. 소희도 부르네. 사랑하는 우리 와이프 생일 축하합니다. 우!
고마워, 소희. 하나, 둘, 셋.
어.
Dobra, słuchajcie, kończymy. Spędziliście ze mną naprawdę cały dzień. Mamy godzinę prawie że 23, także muszę już iść odpocząć, bo jutro nowy dzień. Nagrywam filmik promocyjny do e-booka. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Niedługo, niedługo pojawi się na kanale, chyba. <laughs> Co jej się podoba. <laughs> O, Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Taki dzień spędzony ze mną. To tyle chyba. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa! <laughs>